Ciężka praca, gdzie jesteś? Kiedy cię nie ma, to już się boję, że będzie gorzej. Zawsze jak mam dużo ciężkiej pracy, to wiem, że żyję. Też tak masz?
Zależy, jaka to jest praca. Bo jeżeli faktycznie rozmawiamy o tym, że lubisz to, co robisz, to tak, bo to jest takie działanie napędzające, ale jeżeli bym wiedziała, że teraz muszę robić coś, czego nienawidzę, to strasznie.
No tak. No ale na przykład możesz sobie pomyśleć, że robisz to tylko po to, żeby za chwilę mieć czas wolny po to, żeby go wykorzystać na robienie czegoś innego.
Ale ja tak nie potrafię, bo ja i tak czuję. No tak, ale generalnie jak to jest perspektywa dłuższego czasu niż na przykład, nie wiem, wiem, że idę do pracy, której nie lubię tydzień, spoko, ale jak to się kalkuluje w przeciągu miesiąca, dwóch, trzech, to ja czuję, że marnuję ten czas, bo owszem, jakieś zarobki z tego wynikają, ale gdzieś moje poczucie, wiesz, tego, co ja bym chciała robić, kompletnie się zatraca, już potem mam depresję, no tak nie może być.
Wydaje mi się, że wielu Polaków ma takie podejście, dlatego i Państwo powinni zastanowić się nad tym, co faktycznie robią, dobrze czy źle.
Tak.
I na koniec będzie strategia sukcesu w naszym programie. Strategia sukcesu Arnolda Schwarzeneggera. Odniósł sukces?
No co ty mówisz? No odniósł, no odniósł.
Odniósł. Mega wielki sukces.
Można powiedzieć, że odniósł. No nawet bardzo.
I teraz Państwu przedstawi na koniec naszego programu swoją strategię sukcesu, po to byście sami mogli to przekalkulować na swoje życie. Tylko pamiętajcie o jednym, jeżeli oglądacie sukcesy sportowców, to oglądajcie je pod kątem własnych możliwości i zainteresowań. Bo jeżeli macie takie zainteresowania, to zawsze każdy sukces można, czy jakby strategię jego sukcesu przebić na to, co wy robicie.
Tak.
To niekoniecznie musi być sport. Słuchawka mi wypada, czyli czas to już chyba kończyć nasz dzisiejszy program.
A wiesz, że jeszcze chciałam coś powiedzieć?
No to powiedz.
No chciałam jeszcze tylko powiedzieć i że gdzie mnie pajączku ciągniesz, żartuję. Kafe Mięsna 16 listopada jest gra Nymfo, słyszałeś? To jest taki ziomeczek, można powiedzieć, <laughs> który, ziomeczek, tak, fajny, fajny DJ generalnie i to jest w cyklu Drum Obsession, Drum and Bassy, kojarzysz?
Nymfonia. Ziomeczek. Elo, elo. No, pewnie.
Generalnie, no pewnie na wielu imprezach tego typu byłeś, ja też.
Nieraz.
Nieraz, dokładnie, to jest fajny cykl imprez. No i tutaj on jest pierwszy raz w Poznaniu. Także warto się wybrać, Kafe Mięsna, ja serdecznie zapraszam wszystkich, którzy są fanami tego brzmienia.
Tak, co ciekawe, piszę tutaj, że bilety za 15 i 20 zł.
Tak, więc to jest stosunkowo niedużo, jak na osobę, która gra wszędzie i tak.
Niedużo. 15 zł ludzie do metra 50, powyżej 20.
Nie, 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 to jest, ja powiem, bo on nie wie. 15 zł do północy, po północy 20.
A, tak to przepraszam.
Tak to było, mój drogi, tak to było.
No i co? I dzisiaj już kończymy powoli nasz program. Bawcie się dobrze, oglądając strategię sukcesu Arnolda Schwarzeneggera.
Chętnie zobaczymy.
A my widzimy się z powrotem w czwartek. W czwartek znów o godzinie 18 do godziny 19:30 będziemy nakręcać Państwa do dobrej zabawy i dobrego działania, jeżeli oczywiście zabawy nie będziecie mieli w planach po naszym programie.
Czwartek.
A program nazywa się Before.
Before.
Ja Państwu dzisiaj dziękuję za uwagę.
<laughs> Mówi samo przez się. Ja również dziękuję, tak.
Olga Maciąg i Mikołaj JD, Miko Szymszady, Szymiec. Bawcie się dobrze. Hej!
Enjoy.